Siatka zbrojeniowa to nieodłączny element konstrukcji większości obiektów żelbetowych oraz licznych budynków murowanych. Siatki zbrojeniowe pozwalają na stosunkowo szybkie i bezproblemowe wzmocnienie podstawowych układów konstrukcji, gwarantując przy tym jej maksymalną stabilność i wytrzymałość. Wyróżniamy następujące rodzaje siatek zbrojeniowych. Siatki zbrojeniowe. Podstawowe informacje. Na podstawie najbardziej ogólnej definicji, siatki zbrojeniowe określić można jako płaskie elementy zbrojenia złożone z prętów podłużnych oraz poprzecznych. Zbrojeniowe siatki zgrzewane. Zgrzewana siatka zbrojeniowa znajduje zastosowanie w budowie domów oraz różnego rodzaju budynków użytkowych. Zgrzewana siatka zbrojeniowa wykorzystywana jest także dla wzmocnienia nawierzchni dróg i autostrad. Poszczególne parametry siatki zbrojeniowej powinny być dostosowane do wymogów danego projektu oraz wymagań technologicznych. Siatki zbrojeniowe wykonane są najczęściej z metalu, specjalnie przystosowanej stali, materiałów kompozytowych włókna szklanego, węglowego, aramidowego, etc. Wśród najczęściej spotykanych rodzajów siatek zbrojeniowych wyróżniamy siatki płaskie, wykorzystywane do zbrojenia płyt, siatki zagięte, o profilu L lub U, stosowane w produkcji płyt korytkowych i panwiowych, drabinki, używane do zbrojenia belek, słupów i nadproży w płytach ściennych. Siatka zbrojeniowa przy budowie domu. Zbrojenie w postaci metalowych lub kompozytowych siatek znajduje rozliczne zastosowania na każdym etapie budowy domu. Wykorzystuje się je do wzmacniania płyt fundamentowych, ścian, elewacji, posadzek i stropów, zarówno w konstrukcjach żelbetowych, jak i murowanych. Zadaniem siatek zbrojeniowych jest więc wzmacnianie konstrukcji i zwiększenie odporności na obciążenia, uszkodzenia mechaniczne oraz ochrona przed pęknięciami powstającymi w wyniku dużych naprężeń. Siatki zbrojeniowe w konstrukcjach żelbetonowych. Zbrojenie do betonu występujące pod postacią metalowego szkieletu z siatki i drutu ocynkowanego zapewnia większą trwałość i stabilność konstrukcji. Choć montowanie siatek zbrojeniowych nie zawsze jest konieczne, stosowanie ich znacząco poprawia komfort i bezpieczeństwo użytkowania obiektu. Dobierając siatkę do konkretnych zastosowań, należy zwrócić uwagę na grubość prętów oraz wielkość oczek. Co do zasady, im gęstsza i grubsza siatka, tym większa odporność na obciążenia i uszkodzenia mechaniczne. W przypadku zbrojenia nośnego, można stosować siatki zbudowane z prętów o średnicy od 3 mm Układanie siatek w deskowaniu rozpocząć należy od siatek zbrojenia dolnego, przęsłowego, a następnie przejść do siatek zbrojenia górnego. Siatki zbrojenia dolnego umieszczane są na tzw. podkładkach dystansowych. Siatki zbrojenia górnego układa się natomiast na zbrojeniu belek lub, w razie braku belek, na specjalnych podstawkach wykonanych z prętów grubości co najmniej 8 mm. Zbrojenie przeciwskurczowe ścian powinno składać się z dwóch siatek złożonych z prętów o średnicy co najmniej 6 mm. Korzystanie z siatek zbrojeniowych do betonu ma wiele zalet, m.in. przyspiesza budowę obiektu, pozwala zmniejszyć ilość użytego materiału oraz, co za tym idzie, skrócić czas jego schnięcia. Zapobiega skurczowi betonu w fazie utwardzania, skutecznie rozpraszając naprężenia, zapobiega powstawaniu rys i pęknięć, zwiększa odporność na obciążenia, uszkodzenia mechaniczne, poprawia właściwości termoizolacyjne. Siatki zbrojeniowe w konstrukcjach murowych. W konstrukcjach murowych, podobnie jak w obiektach żelbetonowych, zbrojenie powinno występować wszędzie tam, gdzie wystąpić mogą naprężenia rozciągające. Zbrojenie ma również za zadanie ograniczyć odkształcenia poprzeczne muru. Do niedawna w tym celu stosowano głównie siatki stalowe. Obecnie coraz większą popularnością cieszą się siatki wykonane z materiałów kompozytowych, z włókna szklanego, z włóknami węglowymi lub aramidowymi. W razie stwierdzenia niewystarczającej nośności ścian, możliwe jest zastosowanie siatki zbrojeniowej usytuowanej w spoinach wspornych lub zamocowanej do powierzchni bocznych ścian. Zbrojenie muru odbywa się tu poprzez nakładanie warstwy zaprawy na wcześniej przygotowane podłoże oraz wtapianie w tę warstwę odpowiedniej siatki zbrojeniowej. Następnie nakładana jest kolejna, zewnętrzna warstwa zaprawy, mająca charakter wykończeniowy. Siatka zbrojeniowa do styropianu. Siatki zbrojeniowe znajdują również zastosowanie jako element systemu ocieplenia elewacji budynku. Układa się je na wcześniej przygotowanych płytach styropianowych. Siatka elewacyjna ma za zadanie chronić styropian, tworzyć trwały i wytrzymały podkład pod tynk oraz, rzecz jasna, przejmować ciężar elewacji, narażonej na ciągłe działanie zmiennych warunków atmosferycznych. Nieprawidłowe ułożenie siatki zbrojeniowej może obniżyć trwałość zastosowanej termoizolacji, zwiększa też ryzyko pojawienia się uszkodzeń tynków. Do prac związanych z mocowaniem siatki zbrojeniowej przystąpić można po upływie co najmniej doby od montażu ocieplenia. Klej mocujący. Płyty styropianowej musi się zawiązać. Po wyszlifowaniu płyt oraz wypełnieniu szczelin między nimi nadchodzi czas na nałożenie na styropian pierwszej warstwy kleju. Na przygotowanej powierzchni należy rozciągnąć siatkę zbrojeniową i zatopić ją w kleju. Siatka powinna zostać zatopiona na całej swojej grubości, bez fałd i zgrubień. Podczas mocowania warstwy zbrojonej należy pamiętać o co najmniej 10 cm zakładach siatki oraz dodatkowym zbrojeniu naroży. Po wyschnięciu masy klejącej, powierzchnię elewacji należy wyrównać kolejną warstwą zaprawy o grubości 3 do 5 mm. Przed nałożeniem warstwy gruntującej pod tynk zewnętrzny należy zaczekać do całkowitego wyschnięcia warstwy zbrojnej. Czas schnięcia różni się w zależności od temperatury i wilgotności powietrza, wynosi co najmniej 48 godzin. Wybierając siatkę zbrojeniową, należy przede wszystkim kierować się wskazówkami producenta. Sprawdzają się tu zarówno siatki stalowe, jak i kompozytowe. Dokonując montażu ocieplenia wraz z warstwą zbrojną najlepiej jest korzystać z produktów jednego producenta. Produkty takie będą bowiem najlepiej ze sobą współpracować, gwarantując optymalną wytrzymałość konstrukcji oraz doskonały wygląd elewacji. Siatka zbrojeniowa do wylewek. Zalety: siatka zbrojeniowa sprawdza się znakomicie jako wzmocnienie wylewki w pomieszczeniach. Niezbrojone posadzki mogą się odkształcać i pękać pod wpływem dużych ciężarów. Zadaniem siatki zbrojeniowej posadzkowej jest zapobieganie powstawaniu rys oraz pęknięć skurczowych. Poprawia ona również trwałość i wytrzymałość konstrukcji posadzek, niwelując możliwość ich wykruszania. Stosowanie siatek zbrojeniowych podczas wykonywania wylewek jest szczególnie istotne w pomieszczeniach użytkowych, takich jak garaże, warsztaty, pralnie czy kotłownie oraz w okolicach ciągów komunikacyjnych. Nie wszystkie wylewki wymagają zbrojenia, jest ono jednak szczególnie wskazane w przypadku wylewek OGR nie przekraczającej 3,5 do 4 cm. Siatka zbrojeniowa przyda się dla wzmocnienia posadzek wykończonych okładziną z płytek lub terakoty. Przy dużych obciążeniach mogą się na nich bowiem pojawić pęknięcia spowodowane intensywną pracą podłoża. Wybierając siatkę zbrojeniową do wylewki, należy kierować się przede wszystkim średnicą zastosowanych prętów oraz wielkością oczek. W tym przypadku najlepiej sprawdzają się siatki o oczkach 10 x 10 cm lub 15 x 15 cm, wyprodukowane z prętów o średnicy 3 do 4 mm. W pokojach narażonych na szczególnie duże obciążenia można zastosować zbrojenie z prętów OGR powyżej 4,5 mm. Warto również zwrócić uwagę na jakość produktu, nie kupować produktów o podejrzanie niskich cenach oraz zalecony przez producenta obszar zastosowań. Siatki wykorzystywane we wnętrzach mieszkalnych nie sprostają bowiem w dużej mierze obciążeniom przewidywanym w pomieszczeniach warsztatowych. Przystępując do zbrojenia posadzki przy użyciu siatki, należy pamiętać o prawidłowej kolejności działań. Pierwszą warstwę powinna stanowić płyta betonowa wraz z izolacją. Dopiero na nich położyć można w większości przypadków wyroby hutnicze. Dwie warstwy zbrojenia są układane i zatapiane na listwach dystansowych o grubości równej połowie grubości podkładu. Po zakończeniu prac zbrojeniowych można przystąpić do wykonania zaplanowanej wylewki. Podsumowując, zbrojenie posadzek siatką niesie ze sobą wiele korzyści, m.in. minimalizuje konieczną grubość wylewki. Zastosowanie zbrojenia w dużej mierze zapobiega skurczowi betonu podczas utwardzania, zwiększa wytrzymałość na uszkodzenia mechaniczne wylewki oraz jej odporność na obciążenie. Zastosowanie zbrojenia umożliwia rozproszenie naprężeń i sił wewnętrznych w betonowej posadzce, zapobiegając tym samym powstawaniu rys i pęknięć. Poprawia właściwości termiczne posadzki. Siatka zbrojeniowa do płyty fundamentowej. Zbrojenie płyty fundamentowej powinno znajdować się w dolnej i górnej części płyty. Siatki zbrojenia dolnego układa się na podkładkach dystansowych OGR około 5 cm. Siatki zbrojenia górnego powinny natomiast leżeć na specjalnie przygotowanych stalowych prętach. W zależności od potrzeb eksploatacyjnych, na dolnym lub górnym zbrojeniu zamocować można przewody grzejne. Siatka zbrojeniowa na ogrzewanie podłogowe. Maty zbrojeniowe wykorzystywane są również w montażu cieszącego się coraz większą popularnością ogrzewania podłogowego. Aby ogrzewanie podłogowe dobrze spełniało swoją funkcję, należy odpowiednio przygotować podłogę. Regularne nagrzewanie się i schładzanie może nadwyrężyć betonową wylewkę, prowadząc do powstania rys i pęknięć. Dla uniknięcia tego typu problemów, warto zadbać o odpowiednią plastyczność i wytrzymałość konstrukcji posadzki. W takim przypadku nieocenione okazują się maty zbrojeniowe. Dobry wybór to też zbrojenie rozproszone. Zbrojenie posadzki przygotowywanej pod ogrzewanie podłogowe odbywa się zwykle z wykorzystaniem siatek stalowych. Maty zbrojeniowe mają pręty o średnicy 4,5 mm i oczka o wymiarach 10 x 10 cm lub 15 x 15 cm. Siatka zbrojeniowa, jej cena. Ceny siatek zbrojeniowych wahają się w zależności od materiału, z jakiego zostały wykonane, grubości prętów oraz założonych z góry zastosowań. Pakowane są zwykle w wiązki po kilkadziesiąt do kilkuset sztuk, w zależności od producenta. Najbardziej uniwersalne, optymalnie wytrzymałe stalowe siatki zbrojeniowe o rozmiarze oczka 15 x 15 cm i średnicy pręta 4 do 6 mm kupimy za ok. 5 do 12 zł z reszem 2. Koszt bardziej wytrzymałych siatek o średnicy pręta 6 do 10 mm wynosi natomiast od kilkunastu do kilkudziesięciu złotych z reszem 2. Dostępne w regularnej sprzedaży produkty kompozytowe o zbliżonych parametrach są zwykle nieco tańsze od swoich stalowych odpowiedników. Przystępując do zakupu, należy zapoznać się dokładnie z wymaganiami projektowymi oraz ze specyfikacją techniczną wybranego produktu.